Nie dotarła do ciebie złota malina. Jak myślisz, dlaczego? Czy ty wysyłałaś adres, czy produkcja wysyłała adres, na który ta malina ma dotrzeć, czy jak?
Ale to nie, bo to ja pisałam do nich maile do tego stowarzyszenia.
Mhm.
Bez odpowiedzi.
Czyli co? Oni ci...
Z nimi się nie da skontaktować. Oni się z tobą nie kontaktują, bo to wiesz, jakby mi się też wydaje, że to Razzie Awards to jest taki, wiesz, no to jest beka, nie?
Dobra, a jakie ty maile do nich piszesz? Cześć, jestem Blanka, to ja.
Nie, że guys, wygrałam tą nagrodę tam za 2020 rok. W 2021 mi ją przyznaliście, gdzie moja nagroda. Ja bardzo chcę mieć tą statuetkę, ale to myślę, że nigdy jej nie dostanę.
I ile takich maili poszło?
Nie wiem. Nie, ale to nie, że siedzę i wiesz, i klikam, powtórz, powtórz.
<laughs> Każdego dnia.
Nie. Nie wiem, ze 2, 3. Tam mi się przypominałam przez te 3 lata, ale czy tam 2.
No to musisz zapracować na kolejną malinę w takim razie.
No, próbowamy, widzisz, w tym roku mi nie dali.
Ja chcę wynagrodzić twoje bóle i coś dla ciebie przygotowałem. Nie jest to złota malina, ale jest to coś innego.
Szkoda.
Nie ma w sklepach złotej maliny.
No nie. A w ogóle to ona chyba coś koło $5 kosztuje.
Ale Oscary są.
And the Oscar goes to.
10 kilo jest czystego złota. O!
Złota malina też jest plastikowa, więc proszę bardzo, może to w jakiś sposób wynagrodzi wszystkie twoje bóle i...
O mój Boże, jak... Chciałabym podziękować mamie i tacie. Zawsze im dziękuję. Kochani, dziękuję, że powołaliście mnie do życia, bo dzięki temu teraz to jest puste w środku.
Jest!
To chyba nawet nie jest
Ale właśnie to jest na wzór maliny, bo malina też jest plastikowa i ona jest pomalowana na żółto, żebyś dostała plastikową malinę.
Ale super. Mój Boże, postawię... Tylko musisz mi tutaj coś dopisać i ja postawię to na mojej szafce chwały. Mam nadzieję, że się zmieści, bo...
To ja ci doślę tabliczkę jakąś malutką.
Możesz mi to napisać ręcznie.
To sobie tam dokleisz.
Dobrze, ale cudownie.
Dobra. A co ty sądzisz o takich stwierdzeniach?
Nie chcę to postawić, bo tutaj zaraz nam produkcja powie, że gdzieś to coś nas zasłania, więc postawię tu.
Co sądzisz o stwierdzeniach, że kompromitujesz Polskę?
Ale czym?
No, ja tak nie uważam, ale ludzie tak piszą, że kompromitujesz Polskę.
Nie, ale że solo, czy co?
Wydajesz... Nie, że filmowo kompromitujesz Polskę.
Ja nie rozumiem, w którym momencie mam poczuć ten wstyd i bycie kompromitacją dla Polski. Otworzyłam drogę ekranizacją powieści, bo teraz to, co się dzieje, czy mamy tam ekranizację Pokusy, czy mamy ekranizację nawet Dziewczyn z Dubaju, czy mamy ekranizację Pokolenia Ikea. Czy ty pamiętasz, żeby taki boom był na ekranizację powieści jeszcze, nie wiem, 5 lat temu?
No nie, ale ty to zrobiłaś.
Nawet jak rozmawiam z Netflixem, to słyszę, że Netflix był przed 365 i po 365. Wszystko się zmieniło. Generalnie platformy bardzo się zmieniły. Zobacz, ile nagle jest erotyki. Zobacz, ile nagle jest seriali erotycznych. Ile jest programów, które gdzieś cały czas tam w okolicach tego seksu się kręcą. To jest 365.
Czy twoim zdaniem to jest pokłosie?
Oczywiście, to nie jest moje zdanie. Akurat to wiem. To wiem od ludzi mądrzejszych ode mnie. Natomiast tak, to jest pokłosie i nie ma za co, bo dzięki temu się rozwijamy i umówmy się, to jest kino gatunkowe. Ja nigdy nie będę startować po Oscara, ale oscarowe filmy niestety, jak bardzo byśmy tego nie chcieli, no nie osiągają takiej oglądalności. Przynajmniej nie wszystkie.
Czyli te z Malin mają lepsze oglądalności.
No wiesz, pamiętaj, że te z Malin to tak naprawdę to jest komercja, nie? To są filmy, ja się mierzyłam... Słuchaj, jeżeli ja staję w jednej linii z hollywoodzkimi produkcjami, gigantycznymi produkcjami za setki milionów, a my pamiętajmy, że no my jesteśmy z Polski, my robiliśmy jedynkę z polskiego budżetu, to ja nie mam żadnego absolutnie poczucia wstydu.